No witam, co tam was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku, ponieważ u mnie standardowo również w porządku. Słuchajcie, wczoraj wpadłem na pomysł, aby poszukać w internecie najdroższe Harry Potterowe rzeczy, które zostały sprzedane i uwierzcie mi, bardzo i to bardzo się zaskoczyłem, jakie tam sumy wchodziły w grę. Tak więc słuchajcie, dzisiaj postanowiłem przedstawić wam dziesięć najdroższych Harry Potterowych rzeczy, jakie zostały kiedykolwiek sprzedane. I słuchajcie, powinniście być zaskoczeni. Jedna z wielu kopert, która zawaliła dom Dursleyów w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym, została sprzedana za sześć i pół tysiąca dolarów, czyli naprawdę wielka suma. Właśnie ta koperta różniła się tylko jedną rzeczą od innych, że była zaklejona woskiem, a wszystkie inne były wydrukowane. Prawdziwy i jedyny w swoim rodzaju Harry Potterowy znicz został sprzedany za siedem tysięcy dolarów. Wielu z was może myśleć, że ten znicz jest złoty, ale tak naprawdę nie. Jest to plastikowa piłeczka z żywicą pokryta złotą farbą. Miotła, na której Harry Potter uczył się latać, została sprzedana na aukcji za jedenaście tysięcy pięćset dolarów. Na rączce miotły jest napisana literka H, a u podstawy głowy miotły jest wypisane Harry. Czarna różdżka używana przez Daniela Radcliffe'a, czyli samego Harry'ego Pottera i Lorda Voldemorta, czyli Ralpha Fiennesa, w ekranizacji Harry'ego Pottera została sprzedana za dziesięć tysięcy sto dolarów. Oczywiście na aukcji w Kalifornii w roku dwa tysiące trzynastym. Jedna z najpopularniejszych rzeczy, jaką Harry Potter nosił w całej serii, to oczywiście jego okulary. Jedna para, którą nosił w Harrym Potterze i Kamieniu Filozoficznym, została sprzedana w Los Angeles na aukcji w roku dwa tysiące piętnastym za dwadzieścia tysięcy dolarów. A tutaj taka mała ciekawostka, ostatnia para, jaką używał Harry Potter, oczywiście w ostatniej części Harry'ego Pottera, została zatrzymana przez niego. Czyli oczywiście Daniela Radcliffe'a. Pierwsze edycje książek Harry'ego Pottera są bardzo cenne. pięćset książek zostało wydrukowane, z czego aż trzysta poszło do angielskich bibliotek. Pierwsze edycje mają twardą okładkę i również mają mały błąd na pierwszej stronie od środka. Zamiast napisu autorki, czyli J K Rowling, jest napisane Joanne Rowling. Jedna z pierwszych książek Harry'ego Pottera została sprzedana za dwieście dwadzieścia osiem tysięcy dolarów w roku dwa tysiące trzynastym. Książka posiada dwadzieścia obrazków, jak i różne notatki dotyczące tworzenia samego Harry'ego Pottera. Książka Harry Potter i Kamień Filozoficzny z pierwszą ilustracją, czyli właśnie tą, została sprzedana za osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt funtów. Została ona zakupiona przez prywatnego kolekcjonera z Ameryki. Kolejną bardzo ciekawą, również drogą rzeczą jest krzesło, na którym J K Rowling napisała pierwsze dwie książki Harry'ego Pottera. Sama J K Rowling sprzedała to krzesło za dwadzieścia jeden tysięcy dolarów na aukcji i oczywiście wszystkie pieniążki oddała na cele charytatywne. Potem to krzesło zostało sprzedane ponownie za trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów komuś innemu. Kurde, to są naprawdę wielkie, wielkie pieniądze. Na samym krześle są różne obrazki, cytaty i tak dalej, zrobione przez samą autorkę. Jeżeli ktoś kupuje to krzesło, to również otrzymuje od niej list. Pierwsza ręcznie napisana książka baśni Barda Biddla przez J K Rowling została sprzedana za milion dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy funtów. I uwierzcie mi, kto ją kupił? Sam Amazon kropka com, czyli bardzo wielka firma, która zajmuje się sprzedawaniem różnych produktów. Takie ogólnoświatowe Allegro, o. Tak więc to tyle, mam nadzieję, że was zaskoczyłem tak jak samego siebie. Tak, osobiście chciałbym posiadać to krzesło, na którym J K Rowling napisała dwie pierwsze książki, a wy w komentarzu możecie napisać, Co wy byście chcieli z, z tych dziewięciu rzeczy, o których wspominałem. Tak więc to tyle, jeżeli to odcinek wam się spodobał, ocencie go kciukiem w górę, jeżeli nie, to oczywiście kciukiem w dół, napiszcie w komentarzu dla czemu. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować mój kanał, napisać jakiś pozytywny komentarz i oczywiście udostępnić ten film, ponieważ super fajnie ludzie udostępniają filmy. Tak więc to tyle, wirtualna pytka dla was. Siemano!